Za dużo razy chciałam być cicha, teraz mój głos to burza i bitwa. Wszystko, co mam, osiągnęłam sama. Nie chcę litości, wypierdalaj. Patrzą na mnie, myślą, że zgasnę. Ja się odradzam jak płomień w aszcie. Byłam dnem, znam każdy piach, teraz wstaję, widzisz, to mój czas. Idź przed siebie, pierdol to, niech płonie grunt wyjebany mi. Zostaw ten stres, co dławi ci głowę. Niech zobaczą, masz w sobie ogień. Wyjdź do ludzi, patrz im w twarz, nie uciekaj, to twój czas. Niech wiedzą, że nikt cię nie złamie. Silniejsza jesteś, pierdol ich zdanie. Nie potrzebuję, żeby ktoś mnie zbawił. Sama się leczę z tego, co trawi. W oczach mam błysk, to nie łzy, to mój cel, to moje dni. Wokół plastik, jestem stalą. Niech mnie nienawidzą, niech się walą. Bo jak wchodzę, to słychać huk. To nie ego, to mój duch. Idź przed siebie, pierdol to, niech płonie grunt wyjebany mi. Zostaw ten stres, co dławi ci głowę. Niech zobaczą, masz w sobie ogień. Wyjdź do ludzi, patrz im w twarz, nie uciekaj, to twój czas. Niech wiedzą, że nikt cię nie złamie. Idź przed siebie, pierdol to, niech płonie grunt wyjebany mi. Zostaw ten stres, co dławi ci głowę. Niech zobaczą, masz w sobie ogień. Wyjdź do ludzi, patrz im w twarz, nie uciekaj, to twój czas. Niech wiedzą, że nikt cię nie złamie. Nie potrzebuję, żeby ktoś mnie zbawił. Sama się leczę z tego, co trawi. W oczach mam błysk, to nie łzy, to mój cel, to moje dni. Wokół plastik, ja jestem stalą. Niech mnie nienawidzą, niech się walą. Bo jak wchodzę, to słychać huk. To nie ego, to mój duch. Idź przed siebie, pierdol to, niech płonie grunt wyjebany mi. Zostaw ten stres, co dławi ci głowę. Niech zobaczą, masz w sobie ogień. Wyjdź do ludzi, patrz im w twarz, nie uciekaj, to twój czas. Niech wiedzą, że nikt cię nie złamie. Silniejsza jesteś, pierdol ich zdanie. Niech wiedzą, że nikt cię nie złamie. Silniejsza jesteś, pierdol ich zdanie. Każdy bliznę chce ci zmyć, ale to mapa, jak przetrwać i żyć. Nie jestem miła, nie muszę być. Niech boją się, gdy zaczynam bić. To nie bajka, to jest krzyk. To ten moment, gdy pęka mit. Już nie wracam, nie chcę nic. Jebać wszystko, po prostu żyć. To nie bajka, to jest krzyk. To ten moment, gdy pęka mit. Już nie wracam, nie chcę nic. Jebać wszystko, po prostu żyć. Żyć.